No i zobaczcie, za chwilę Wam pokażę, a zresztą myślę, że już to sami widzicie, jak bardzo w tym roku mamy przyspieszone wszystkie fazy rozwojowe roślin. Zobaczcie, 21 maja pszenica zaczyna się kłosić. I wszystko było zrobione, można by powiedzieć, terminowo, tak? Czyli nawozy, no u nas najpierw nie można było wcześniej wjechać, później nie było warunków, więc terminowo to, co wcześniej było gdzieś tam opracowane, nawozy zastosowaliśmy na początku marca, 1 czy 2 marca, RSM w ilości 66 kg czystego składnika, RSM siarkowy. Następnie po niecałym miesiącu, no czy tam powiedzmy po miesiącu, drugi raz RSM siarkowy, czyli RSMS znowu w ilości 66 kg azotu w czystym składniku. To jak już Wam wcześniej wspominałem, na dobrze rozwinięte plantacje już jesienią, które były wcześniej zasiane, uważam, że to bardzo dobra forma azotu. Dodatkowo mamy siarkę, azot, który nie potęguje nam dodatkowo krzewienia. No wygląda to, powiedzmy sobie szczerze, naprawdę, naprawdę dobrze. I później jeszcze mocznik Pulrea z inhibitorem. Myślę, że to było gdzieś tam koło 20 kwietnia. Wtedy, kiedy jeszcze było wilgotno, kiedy było sporo, sporo wody i to uważam, że był strzał w dziesiątkę. Zobaczcie te łany ciemne, ładne. Natomiast jakbyśmy tego nie zrobili, no to już widać ewidentnie, że pszenica się kłosi. I ja tydzień temu robiłem zabieg T2. A tu za dobry tydzień, może ciutkę lepiej, trzeba myśleć o zabiegu T3. Ot taki paradoks. No i groszek po kukurydzy zasiany w talerzówkę. Powiem Wam, że kurde, naprawdę jest ładny. Szkoda, że jest tak późny termin siewu był. Bo żeby się udało wcześniej, to w ogóle byłaby rewelka. Ale w ogóle, co jest jakby najważniejsze i najbardziej mnie cieszy, to to, że wschody są, a tu już o tym mówiłem. Wschody są naprawdę bardzo fajne. Górka, nie górka. No i to jest, słuchajcie, moja taka mała strategia do walki ze stokłosą. Tu jest akurat jakaś miotła. Ze stokłosą, ponieważ na tej części pola jest ok. Natomiast po drugiej stronie, tam, bo to jest tak w koło gospodarstwa, po drugiej stronie mieliśmy dużo przytuli. To pewnie stokłosy, to pewnie kojarzycie, ja wam pokazywałem filmy, gdzie, czy tam zdjęcia, gdzie praktycznie była pszenica schowana pod stokłosą. Nie było praktycznie nic widać. Jakiś kamień niezebrany. I to jest taka moja strategia właśnie walki ze stokłosą, że Była pszenica. Po pszenicy zasialiśmy kukurydzę. Czy udało się do końca tą stokłosę zwalczyć? Nie. Trochę zastosowałem za małą dawkę nikosulfuronu i część stokłosy przeżyła. Natomiast po kukurydzy groch, po grochu rzepak, więc będziemy mieli powiedzmy kolejne 2 lata roślin dwuliściennych, gdzie wiadomo, że tam walka z chwastami jednoliściennymi jest zawsze łatwiejsza, aniżeli w uprawach, no powiedzmy bliźniaczych, tak? Więc no to myślę, że nie będzie idealnie, no bo nie jest tak, że się 100% uda zwalczyć tej stokłosy, ale 2 lata po sobie tych upraw, tak? Tu ktoś po polu jeździł. A, Kazik chyba był przy przejechać. Też pochwalił mnie. Ale to dobra, mniejsza. 2 lata walki jakby w uprawach dwuliściennych. W trzecim roku mamy jednoliścienne, będzie pszenica, tak? Groch, rzepak, pszenica. Potem znowu prawdopodobnie kukurydza i znowu groch, rzepak, pszenica. I myślę, że tutaj dzięki temu uda nam się jakoś sensownie tutaj ten problem załatwić. Bo sam groszek, no mówię, są miejsca, o tak jak tutaj, gdzie było trochę podmokło, tu mokro. No i wiadomo, nie jest słabszy, groch bardzo nie lubi być siany w mokre miejsca. Natomiast ogólnie dobrze to wygląda, fajnie. No wschody cieszą aż. Wkurzają te mijaki, które gdzieś tam są porobione, ale ogólnie wschody grochu, zobaczcie, tu jest górka, tam górki, no kurde, naprawdę fajnie. Pszenica po zabiegu T2, ale przede wszystkim też i po odchwaszczaniu. Zobaczcie, najpierw coś, co jest charakterystyczne dla ciężkich gleb, czyli pęknięcia. Wystarczy kilka dni bez deszczu, chociaż no już mamy dużo, a nie kilka dni bez deszczu. Słonko, wysokie temperatury, ziemia pęka. To jest coś normalnego, co się dzieje na glinie. Nad tym nie ma co przeżywać. Natomiast no, jest to ewidentnie efekt tego, że w glebie brakuje wilgoci. Jeżeli chodzi o odchwaszczenie, tutaj problem na tym polu, ogólnie tak. Ogólnie może w ten sposób. Jeżeli chodzi o poprawki, to ogólnie pola są bardzo czyste. Robiłem zarówno ekspertem, jak i mieszaniną z Nufarmu. Nie pamiętam nazwy, wrzucę Wam w opisie filmu. I ogólnie jest super czysto, natomiast są pojedyncze miejsca, szczególnie przy granicach, gdzie powychodziła przytulia i w takich mokrych miejscach, gdzie stała woda, coś tam też powychodziło. Na tym polu problemem był ostrożeń i on też występuje tak placowo. Tu jest troszeczkę takie gniazdo, tam jest takie gniazdo, koło tego oczka wodnego jest takie gniazdo, po tamtej części pola też są takie gniazda ostrożenia. I ostrożeń jest dość kłopotliwy, bo o ile mamy dostęp do Lontrela, to nie ma problemu, Lontrel jest bezpieczny, radzi sobie super. O tyle już te takie typowe mieszaniny jak Mustang, jak Camaro, gdzie mamy florasulam i 2,4-D, Nie do końca sobie radzą, dorzucamy zazwyczaj jeszcze tribenuron do tego, czyli substancje, które są bezpieczne, natomiast nie do końca sobie radzą z tym problemem. Rozwiązaniem jest mieszanina fluoksypyru i 2,4-D. Ciężko o fabryczny, że tak powiem, taki produkt i o jakieś tam skomponowanie. Natomiast ja sobie zrobiłem, połączyłem sobie Camaro, bo miałem z heksypyrem czy z czymś takim, czyli 2,4-D, florasulam i dołożyłem fluoksypyru do tego. Czyli już taka dosyć agresywna mieszanina. No ale widać, że ewidentnie jest poprzebarwiany. Przytulia też jest wzięta, bo gdzieś w tych podmokłych miejscach jest przytulia. Robiłem zabieg placowo, no i ryzyko jest takie, że gdzieś mogłem ominąć, zrobić omijaka z tymi, o ile powiedzmy z ostrożeniem nie ma problemu, bo on jest stał nad łanem i jest bardzo widoczny, o tyle jeżeli chodzi o przytulię, ona jeszcze bestia w łanie siedziała. No i tu już jest problem, bo widziałem nawet już jedno miejsce, gdzie tam, no niedużo, bo niedużo, ale jednak zrobiłem mijaka z przytulią. Na całym polu może być tego więcej, zobaczymy. Ewentualnie będę się jeszcze czymś tam ratował. No ewidentnie widać, że jest dziabnięty. Zobaczymy, czy na amen, czy coś z tego, czy on jeszcze przeżyje w jakiś tam sposób, ale chyba nie. Co jeszcze tu widzimy? Zabieg tę dwójkę robiłem 6 dni temu, a pszenica zaczyna się nam kłosić, nie? Pszenica zaczyna się kłosić. Przy okazji takie miejsce, oj, czekajcie, sorry. Tak, telefon już poleciał. Miejsce pierwsze lepsze z brzegu, ani lepsze, ani gorsze. Zobaczymy, ile jest tutaj pięterek. Po prawej stronie 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Górny 10. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. I to powiem tak. U mnie to będzie tak pewnie taka podstawa. Pewnie do 10 pięter. Widziałem, Wojtek miał 12-13 pięter. Chodziłem po jego pszenicy. Bardzo ładna. Naprawdę moja jest może gęstsza pszenica. Moje pszenice może są gęstsze, może ogólnie tak powiem. Natomiast u niego na 100% to liczbą ziaren te uprawy nadrobią i może być na pewno, może być tak, że u niego będzie jeszcze wyższy plon jak u mnie, bo to wiadomo, że liczy się masa tysiąca nasion, ilość nasion, ilość kłosonośnych i tak dalej. Także no to wszystko się gdzieś tam zgrywa. Nie jest powiedziane, że czy ja, czy on będziemy mieli większy plon, może być podobnie, co tutaj jest. Natomiast no kurde, wiadomo, jak kłos ma 12-13 pięter, no to kopara opada, nie? A jak ktoś ma tam 10, no to taki tam, powiedzmy taki standard, nie? Nic nadzwyczajnego. Jeżeli chodzi ogólnie O uprawy to tak jak wspomniałem, jest czysto, nawet skrzypionek powiem wam, że za dużo nie ma. No wygląda to całkiem dobrze. O, tu mam jakiegoś omijaka. A nie, jest taki poprzebarwiany trochę. No ale to jak mówię, no omijaki gdzieś mogły się zdarzyć, jeżeli chodzi o odchwaszczenie, no bo doszedłem do wniosku, że bez sensu jechać całe pola, jak na całych, że ogólnie jest czysto na polach, no. Na jednym polu gdzieś był problem z haberkiem, o tu jest haberek. I to takie, wiecie, punktowe, pojedyncze jakieś tam strzały, to nie jest tak, że całe pole, więc no nie robiłem całego pola. Co mamy jeszcze? Widoczny efekt? Efekt widoczny jest taki, że telefon nadaje się na imadło albo na kowadło i młotek. Charakterystyczny objaw niedoboru wody, czyli skręcanie się liścia. Oczywiście to tam normalnie moglibyśmy jeszcze szukać inne przyczyny, moglibyśmy szukać innych przyczyn, natomiast ewidentnie liście zaczynają nam się zwijać, a i tak jesteśmy jeszcze wcześniej rano, czyli po nocnej rosie, czyli w ciągu dnia ten efekt będzie jeszcze dużo bardziej widoczny. No i witajcie serdecznie z nocnego oprysku kukurydzy na tej działce kukurydzę Pioniera 8436 oraz, nie pamiętam. Nie pamiętam i dopiszę w opisie filmu. Górki gliniaste, wschody, tak jak widzicie przede mną, gorsze, natomiast też są. Natomiast po razy dwa mieliśmy też tutaj atak żurawi. Nie tak intensywny jak w zeszłym roku, ale również one się tutaj pojawiły na tym polu. Mimo wszystko wschody fajne, kukurydza wygląda fajnie, chwasty wyglądają fajnie, dlatego zwalczamy chwasty. Zabieg wykonuję bez wyznaczenia ścieżki, dlatego jeżdżę jak pijany zając, sobie na poprzedniej działce wyznaczyłem, a tutaj sobie jadę tak, żeby obrobić sobie słup z jednej strony, obrobić z drugiej strony i żeby nie dojeżdżać się, nie składać i nie kombinować. No i fajnie. Tutaj z tym kolegą będziemy musieli się trochę pobawić. Zabieg wykonuję preparatem Nikita, trzy substancje aktywne, dicamba, mezotrion i nikosulfuron. 0,4 kg na hektar z adiuwantem, który jest w pakiecie. Także no powinno być luks, jeżeli chodzi o chwasty, przynajmniej w zeszłym roku było luks i pszenica po tej mieszaninie w żaden sposób nie cierpi, to i w tym roku będzie luks. Cofnę sobie tam, dopryskam do tego słupa, bo mi się taki mijaczek zrobił.
O. Muszę tutaj więcej wjeżdżać nie planuję, aczkolwiek więcej wjeżdżać nie planuję, aczkolwiek tam się strasznie mocno zachmurzyło. Nie, żebym absolutnie narzekał, bo zawsze łatwiej jest poprawić zabieg na chwasty, aniżeli przywołać deszcz. I co chwilę błyska się jak wściekłe. Może tak wam ustawię kamerę i coś może złapiecie, bo co chwilę naprawdę, przynajmniej do tej pory, zanim nagrywałem, to się błyskało. Znając życie, jak będę nagrywał, to nie będzie się błyskało, ale ewidentnie, ewidentnie coś idzie tutaj w naszą stronę. Bardzo fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. No kukurydza też troszkę ucierpiała przez przymrozki, ale ogólnie uważam, że wygląda dobrze. Nie ma tam co narzekać. Chociaż mówię, są takie tam gniazde miejsca, o tak jak tutaj, gdzie te wschody są słabsze. No i też mieliśmy problem z żurawiami, jak wspomniałem, ale to naprawdę w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku, to ten problem był naprawdę marginalny. No ale coś tam zeżarły bydlaki, żeby nie było. No i zobaczymy, słuchajcie, popsiukam, popsiukam. Spotkamy się też później za jakiś czas i zobaczymy, co tutaj z tego będzie odchwaszczenia. Zobaczymy, czy deszcz mi tego nie spłucze i czy nie będę musiał robić poprawki. No ale trudno, mówię, jak będę musiał, to będę musiał, to zrobię i tyle. I tutaj nie ma nad czym dywagować, także do zobaczyska za jakiś czas.